Cześć, mówię coś na przykład do kolegów z pracy, że to może być tak, dobrze, może być tak, ale niekoniecznie musi być to moja racja. Na początku powiedzą ci, że coś jest nie tak, coś jest źle, gdzieś się tam wymądrzają. Nazywam to wprowadzanie definicji mądry i głupi, że ty jesteś najgłupszy, on jest najmądrzejszy. Przyuważcie takie relacje w pracy nieraz czy między ludźmi, ale później jak wychodzi to na twoje, to jeden z drugim nie potrafi ci powiedzieć, ty miałeś rację, faktycznie wyszło na twoje. Patrzył się, nic się nie odezwał i pójdą w cholerę. Śmieszy mnie to bardzo, bo idzie się z tego uśmiać, nie odzywają się nic i tylko patrzą, jak pracujesz, a szczególnie szef czy kierownik przyglądają się tobie, jak ty pracujesz. Cieszy mnie czasem bardzo z tego, jak to wychodzi na moje, bo pod nosem to się śmieję z tego bardzo, mam z tego ubaw i nie kryję się z tym wcale. To nie, że się złośliwie śmieję, ale trochę jest śmieszne to wszystko z tymi ludźmi, bo jeden z drugim nie powie, słuchaj, to jest dobra robota, to jest fajne, miałeś jednak tutaj rację. Nie, jeden z drugim ci nie powie tego.